Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Jakbyście ten formularz mi dali mojej ukochanej pani Agatce, bo na mnie sobie tu pani Agatka napisze wzór dwa tysiące dwadzieścia pięć, bo jest perfekcyjnie temat przygotowany. Ześlij ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością, wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twych stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje są owocem Twojej miłości, Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz, przybierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Iesus Christus.
Saecula saeculorum. Amen.
Mamy przepie... A jeszcze jedno. Andrzejku, podejdź. Chodź, bo ci zapomniałem dać pamiątkę, moi drodzy, po dzisiejszej uroczystości. Panią Agatkę proszę, bo ma tam jeszcze system, oni tata ci oprawi i to ma do, do końca życia być przy tobie. Panią Agatkę proszę, żeby na tym obrazku jeszcze pisać ksiądz Natanek z tytułami drukiem, a później podpis jeszcze. Tam jest pod pieczęcią. To na przyszłość zakodować, bo to, żeby, żeby to było dzieci czytelne.
Dzieci, tych haseł jest dwadzieścia tysięcy, bo my cały czas coś się tworzy. Mamy już własny system obrazka komunijnego, więc trzeba wszystko bez przerwy dopracowywać, bo przychodzą nowe pomysły. Wykonuję rozkaz Pana Boga z lutego Synaju. Mam światu przypomnieć orędzia jeszcze raz. Dzieci, to nam troszkę idzie, bo to już dwudzieste dziewiąte kazanie, ale my dopiero przy czwartym i jest kazanie, jest teraz przykazanie o rodzicach. Czci ojca swego i matkę swoją. To, co mówi Pan Bóg, to to jest dzisiaj dla wielu, wielu niemiłe. Bo dzieci, żebyście wiedzieli, instytucję rodzica rozpracowano. Małżeństwo rozpuszczono. Zabrano władzę rodzicom. Uruchomiono całe mechanizmy państwowe i bandyckie do nacisków na rodziców. Sądy, psychologowie, naciski, przymus do szczepionek. Dzieci, to są miliardy rzeczy. Kwestia edukacji. Dzisiaj, drodzy rodzice, jeśli wy chcecie iść drogą, którą przez wieki proponował Kościół, to jesteście bohaterami. Na każdym odcinku napotykacie dla przeszkody. Wojuje z wami szkoła, wojuje psycholog, wojuje, moi drodzy, kurator, wojuje poradnia, a jeszcze, co najgorsze, wojuje z wami kapłan. Bo jak gonicie na mszę świętą z dziećmi, to się będą darli, co wy tak te dzieci mordujecie? Dość, że nie ma nikogo w kościele, to jeszcze jak oni zobaczą, że jakaś młoda rybka po urodzinie, no po coś Nikoś przyszedł, no po coś Nikodem przyszedł, nie po coś Ignacy przyszedł. Macie chodzić, kapujecie? Poczujcie, że macie w sobie krew górala. Miejcie naturę Staszka, jak skawa wyloła. W Zembrzycach to było. Dziadek, pradziadek taty waszego tam szedł nad rzeką i chłopcy. Sąsiad się pytał, kto tam? A tam było Józek Gawron z Marcówki, ma w nosie powódź. Bo wiecie, co chodziła? Copka chodziła po wodzie, w lewo i w prawo, a Józek pole łorał, miał w nosie powódź. Żebyście to wiedzieli. Urząd urzędem, a my mamy swoje. Był taki kiedyś film z lwowiakami, jak to było. Sami swoi. Babka mówi do męża, bo idzie do sądu. Sąd sądem, Ale sprawiedliwość będzie po naszej stronie. Weź do kieszonki granat i da mu granat. Przestańcie się ich bać, rodzice, bo to jest zmowa cywilizacyjna, by zabrać władzę rodzicom. Że oni tego nie są w stanie pojąć. Rodzicom należy się cześć, bo występują w imieniu Boga. Te skończył studia, sikać jeszcze nie umie, bo jak od pisaru wyjdzie, to zalane wokoło wszystko. On mówi, że ja, wie, on, że wie, jak się dzieci wychowywać. Dzieci kapujecie? Te nic nie widział. Szacunek dla rodziców, mówi Bóg, wynika nie tylko z boskiego daru, bo rodzicielstwo jest darem boskim, bo jest odcinek w rodzicielstwie, który należy do Pana Boga. Akt stwórczy. I tu się Bóg podzielił sobą. Nie dał tajemnicy boskości na parę chwil uciechy, ale w związku z rodzicielstwem dał odpowiedzialność za dzieci, za stworzenie, za ich życie i wybory, ale również z misji, do której zostali powołani przez Boga, bo mają wychować dzieci na chwałę Bożą. Nie na potrzeby Unii, nie na potrzeby Ameryki czy P O, czy potrzeby szkoły. Gazety już wam wypisują na głos. Jesteśmy Europejczykami. Jak to? Że my jesteśmy Polakami. Jesteśmy katolika, katolikami. Szkołą naszego wychowania jest dom rodzinny. Ojciec i matka. Tłumaczyłem i uspokajam wszystkich rodziców. Oni tworzą normy i chcą dopasować do każdego przypadku. A panie Robercie, do twoich dzieci najlepiej trafisz ty. Z twojego łona wyszli, do ciebie podobni, twojego ducha. Twoja żona do dzieci najlepiej trafi. Choćby tu przed habilitowany z tytułem profesora, on dzieci może ci tylko papier toaletowy podać, jak będzie to twoja potrzeba. Nic więcej. Te oni mówią, że oni wiedzą, jak Józia małego wychować. Te sami dzieci nie mają, a mówią, że i są tak mądrzy, że kotu dają większe prawa niż małemu Józiowi.
Mając na uwadze miłość i pragnienie zapewnienia bezpiecznego i godnego życia swoim dzieciom, rodzice starają się ukształtować je możliwie najlepiej pod każdym względem. Mam tu rodziców, patrzę na Igna, Ignasia i Nikodema. Tata wam wybudował najzdrowszy dom. Z gliny, słomy, z drzewa. Macie najzdrowszy dom. Jak robili badania ze szczurami i zwierzętami, wybudowali domy z betonu, dzieci z ziemi, z cegieł, z drewna. No, zwierzęta wybierali, żadne nie poszło do betonu. Ty skąd one to wiedzą? Wiecie, jakie dobre serki wam mama robi? Bo otrzymała od Boga, by wam zapewnić godne życie. Tata wam kupił kucyka, nie ma zachcianka, dla ciebie radość. Wiesz, jak ty się kształtujesz inaczej w obcowaniu ze zwierzętami, na nim jeździsz, nabierasz sprawności, że spadniesz, że gnaty obijesz, że palca się okaleczysz. Boże, zasikasz, dalej jesteś zdrowy. A kurator to zobaczy, protokoły, policję wzywają, prokuratora wzywają i mówią, trzeba sprawę roz, rozpatrzyć. Dzieci, każdy rodzic od Boga w darze sakramentu małżeństwa otrzymuje łaskę bezpiecznego i godnego życia, ze, z, godnego życia, które gwarantuje dzieciom i stara się ukształtować je możliwie najlepiej pod każdym względem. Media nam pokazują przypadki. Jakiś tam Kamilek, zatłukli go alkoholicy, rodzice. Ale to jest wina rodzica, przecież państwa. Przecież państwo reklamuje alkohol. Kto na to daje zgodę? Kto zapobiega złu? A później wymyślają prawo Kamilka i ograniczają ruchy kapłanów, wychowawców. Jakie to jest sprytne. Przecież państwo polskie powinno być powieszone w prawodawstwie. To oni mówią, że oni wiedzą, co robią. Przecież rodzic dba o wszystko, to ma w sobie, wszystko, z ust odmówi, a daje dziecku, a oni mówią, że państwo odmówi z ustu i da, da dziecku. Przecież wychowuje bandyta i kształtuje największych rozbójników. Dlatego patrzę na Józia, Nikodema i Ignasia. Posłuchajcie, co mówi Pan Bóg. Nakazy rodziców są przeto nakazami Boga. Stasiek, słyszysz? Andrzejek, słyszysz? Ale się gusi, to ja wam tu przepuszczę myszę przez ucho, to wam wyczyści ze skowiny.
Dzieci, ja to nie wymyślam. Czytam, co Bóg powiedział. Nakazy rodziców są przeto nakazami Boga. Wyście w pokrzywach byli i nic nie widzieli, a szkoła mówi, że wy wszystko wiecie. Dzieci, wy nic nie wiecie. Dlatego dziś wszystko robi świat, żeby porwać dzieci rodzicom. No właśnie teraz mamy przykład, że Józiu nie wierzy, że przez tatę mówi Pan Bóg, bo mu każe usiąść, a mu owsiki w tyłku i się wierci. Józek, nie wstyd ci? Przez palce twojego taty Bóg mówił, a ty, kmiotku, myślisz, że ty jesteś Bogiem? Co najwyżej kmiotek, który się roz, rozpłacze, że do portek ze strachu narobi. Niech ja usłyszę, że dzieci, tat, rodzice ma, mają z wami problemy, będziemy mieli rekolekcję w sierpniu, rozumiecie? Pierwszy dzień to będzie kompania karna na wyprostowanie relacji syna do taty. Mamy już przygotowane brony, pole, tak po dwie godziny będziemy bronowali. Homonto tu mamy w muzeum, takie trzy konie młode jak przypnę. A jeszcze pogadam z tym wa- waszym kucykiem, że on was będzie poganiał, a nie wy jego. Józiu, widzisz, że to działa? Nakazy rodziców są przeto nakazami Boga, bo kieruje nimi miłość. Dlatego mam tu moich lektorów, ministrantów, chłopcy. Jednym z elementów spowiedzi oskarżenia się: nie słuchałem mamy i taty. I to dzieci przy każdej spowiedzi. Nie, że... I teraz mnie nie interesuje nikoś, że nie słuchałem mamy i taty, tylko ile razy i jak często. Dziesięć razy na dzień, a nie, że... Więc patrzę na Andrzejka, wiecie o co chodzi o psy? Stasiek. To je, po pierwsze się oskarżamy wobec Boga. Patrzcie, czy my mówili, czy my wymawiali imię święte, czy my byli w kościele. Po pierwsze Bóg, to jest to, co w waszym... Ale później na drugim miejscu przy oskarżaniu jest rodzic. Jak ja się zachował wobec rodzica? Niesłuchanie to pierwsza kwestia. Drugie, pyskowanie. Mnie tylko widzisz? Ja mam to zanieść? Ja mam to codziennie robić? To jest pyskowanie. Czy codziennie jecie, chłopcy? Kto je codziennie? Ręka do góry. Józek, ty jesz codziennie? O to mi chodzi. Więc codziennie trzeba mamę słuchać.
Bo Pan Bóg powiedział, nakazy rodziców są przeto nakazami Boga, bo kieruje nimi miłość. W swoich rozkazach, prośbach, metodach rodzic nie ma nigdy swojego widzimisię. On już swoje przeżył i w pokrzywach był, i tam to widział, i wie, co się wydarzy. Pamiętacie w zeszłym roku, jak my jednego w ostatniej chwili wyciągli? Pamiętacie to? Jakby nie było rodzica? Bo wam się wydaje, że wy wiecie, jak chodzić. Wy dobrze wiecie, kto to jest rodzic? On nie śpi. Każdy rodzic ma przynajmniej osiem par oczu. Dwa tu, widzicie, dwa tu, dwa tu, jeszcze dwa z tyłu, które nie widzicie, a on musi wszystko widzieć. W tej chwili na koniec kazania obecne tu dzieci, bo jest ich tu kilka, podejdą do mamy, do taty pierwsze, ucałują w rękę i powiedzą przepraszam. Zaczyna Józiek pierwszy. Chodź, Józiu. Tatę całujesz w rękę, no pokaż odważnie, pięknie. Idzie Nikoś, do ma- teraz idziesz do mamy. Mamę masz tam pod kościołem, pod drzwiami. Nikodem, no całować tata, co wy to, stanąć, opie, nie na siedząco, boście nie po wojnie wietnamskiej. Stasiek, ucałowałeś mamę w rękę? Trzeba zaproszenie wysłać papieskie do was? Pięknie. Andrzejek, a Marysia, ty już mnie rozumiesz? Ucałowała mamę, pięknie. A tatę? Tata to patyk, chodź do taty, goniłaś tu. Maryś, chodź do taty, ucałuj. Dzieci, w ten sposób w ramach kazania mamy ćwiczenia akademickie z czwartego przykazania. Idzie Masia do taty, a my dzieci dorośli na koniec, a Filomenka mamę ucałowała. Dziękuję. A my teraz przepraszamy naszych żywych lub zmarłych rodziców i mówimy: Boże Ojcze, powtórzcie, wybacz nam wszystkie nieposłuszeństwa
Wybacz nam wszystkie nieposłuszeństwa
i bunty przeciw rodzicom.
i bunty przeciw rodzicom.
Zmarłym daj wieczne odpoczywanie,
Zmarłym daj wieczne odpoczywanie,
a żywym daj radość
a żywym daj radość
płynącej miłości z naszych serc.
płynącej miłości z naszych serc.
Amen.
Amen.
I też moje dzieci. Amen. Tak oto nietypowo, dzięki postawie gorliwej Józia i innych wygłosiłem to kazanie.
Bóg zapłać.
Bóg zapłać za piękne modlitwy. Paniom adoracyjnym życzę sił w modlitwie.